Moi drodzy, witam Was serdecznie. Dziś odcinek, nagrywam odrębny odcinek poza zimowaniem moich wszystkich roślin, nagrywam odrębny odcinek, ponieważ yy, mam dużo zapytań o hibiskusa bagiennego, tego bylinowego, zimującego w gruncie, ale pod delikatnym okryciem. I teraz tak, hibiskus standardowy, czyli ketmia syryjska, rośnie tutaj. Widać jeszcze resztki pąków, pięknie kwitł w tym roku, pięknie przezimował, nie było z nim większego problemu. Możemy lekko kopczykować podstawę pnia, ale generalnie nie ma takiej potrzeby. On przezimuje nam doskonale. Ketmia syryjska. Tu jest druga ketmia syryjska. Również przezimowała już dwa sezony w gruncie. Jak widzicie, krzewik się już zrobił całkiem pokaźnych rozmiarów. Pięknie kwitnie co roku, nie ma z nią żadnego problemu. I również tej roślinki nie musimy zabezpieczać, aczkolwiek podstawę pnia możecie. Tu zaś mamy hibiskusa bagiennego. Jest to roślina bylinowa, która zimuje w gruncie, ale pod delikatnym okryciem. Jak widzicie, to delikatne okrycie to jest kopczyk z kory. I teraz mamy już połowę listopada. Ja te pędy troszeczkę skrócę do takiej wysokości. Proszę bardzo. I tak roślinka zostaje do wiosny. Nic z nią nie potrzeba robić. Pędy sobie gdzieś tam odrzucimy. Nie potrzeba jej w żaden sposób bardziej zabezpieczać. Wystarczy okopczykować. Nie musi to być kora, może to być ziemia, może to, mogą to być suche liście. Co kto ma pod ręką, ale ważne, żeby jednak ten kopczyk nad bulwą usypać. I teraz przejdziemy do mojego drugiego hibiskusa. Drugi hibiskus rośnie tutaj. Jak widzicie, już również cała podstawa jest zabezpieczona. I również go ciachniemy. Tego troszeczkę ogołocimy z tych bocznych pędów jeszcze, bo to jest roślinka, która troszkę ładniej rosła w sezonie. Sekator nadaje się już do ostrzenia, widzę. Ok. Przygotowany do zimowania. Te wszystkie pędy można tutaj zostawić jako osłonkę tego, tej roślinki. To na pewno nie zaszkodzi. Proszę. I tak przygotowana roślina na pewno Wam przezimuje. U mnie generalnie trzeci sezon są te hibiskusy. Największe mrozy to były ponad dwadzieścia stopni. Co prawda no dwa trzy dni, ale były. Przezimowały doskonale pod taką kupeczką kory. Polecam tą roślinę wszystkim serdecznie. Bardzo łatwo w uprawie. Pięknie rośnie. Ma ogromne kwiaty. Wielkości dwóch dłoni bez mała. No przepięknie wygląda. Także wszystkim serdecznie polecam. I okrywajcie hibiskusy bagienne na zimę. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.